Z Ewangelii według świętego Mateusza. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam.
Dzieci proszą rodziców o wiele rzeczy i bardzo często najbardziej gorliwie proszą o rzeczy zupełnie błahe, takie jak na przykład zabawki. I bywa, że rzadko albo w ogóle nie proszą o rzeczy, które są naprawdę dla nich dobre i ważne. Na przykład nie proszą o lekarstwo. I często rodzice muszą się bardzo natrudzić, żeby dziecko do przyjęcia takiego może niesmacznego lekarstwa, szczepionki czy zastrzyku zachęcić. Myślę, że podobnie jest w relacji z Bogiem. O wiele rzeczy Pana Boga prosimy, ale też często wiele z tych rzeczy nie otrzymujemy. To zawsze powinien być dla nas sygnał do refleksji. O co tak naprawdę Pana Boga proszę? Czy w tych prośbach nie ma więcej namiętności, pragnienia rzeczy przemijających? Bo Pan Bóg pragnie nam dawać, ale pragnie nam dawać tylko rzeczy dobre. Czasami jest jak ten zatroskany rodzic, który stara się nas zachęcić do przyjęcia tego dobra. Miarą dobra jest sam Bóg. Jeżeli więc cierpienie, jakieś trudności, krzyże, które codziennie nosimy, zbliżają nas do Boga, to może to jest właśnie ta szczepionka, którą Pan Bóg próbuje nam zaaplikować, żeby uzdrowić nasze serce. Może zamiast modlić się o łatwe i przyjemne życie, módlmy się o wytrwałość, pokorę i męstwo w znoszeniu różnych przeciwności. Bo Pan Bóg nie chce zmieniać tego świata dla nas, ale przede wszystkim chce zmieniać nas.